Cześć, witajcie, z tej strony GórzynGame. Przepraszam was, że w niedzielę ani w poniedziałek nie było wtedy odcinka, ale yy, bardzo dużo się po, po, pokomplikowało i nie miałem po prostu yy, czasu ani ochoty, ale teraz wracam do nagrywania, wracam też z pisaniem w wierszy. Wcześniej grałem już tutaj, przeszedłem w wieżę horrorów, ale nie do końca, gdyż został mi do pokonania na Noob Saibot, ale to jakoś dziwne to jest, bo uderzam go i mimo tego tracę z, z zdrowie. Więc tak. Co tu się pojawiło nowego od naszego mm, ostatniego odcinka? Pojawił się tryb, tryb cameo, który jest nowością w Mortal Kombat jeden. Więc tak, tutaj wszystko jest jak było, nic się nie zmieniło. Tutaj nic na nic na nas nie, nie stać. Więc co, zaczynamy od trybu bitewnego. Tutaj sobie zamieniłem na Raina, Skorpiona oraz Goro i w postaci cameo mam Skorpiona. Za chwilkę wam pokażę, na, na, na czym to polega, jak to działa. I ruszamy z rozgrywką. Fight. Tu, tu, tu wcześniej była muzyka, ale ją wyłącz, wyłączyłem.
Czy to jakoś przeszkadza, to szczerze mówiąc nie, nie, nie wiem, zdam się na waszą opinię. Chociaż jeśli chodzi o opinię, to i tak nie mam żadnych komentarzy od was. <laughs> No ale no cóż, o, tutaj mamy idealnie yy, współpraca obu postaci. Jeśli się pojawi u przeciwnika takie srebrne coś, to można nacisnąć w ekran jednocześnie dwoma palcami i postać wspomagająca nam pomaga wyprowadzić cios. Przez ten długi czas, przyznam was, byłem nieobecny i w gameplayach, i we wierszach, bo zmaka, zmagałem się też ze swoimi prywatnymi problemami, ale mam nadzieję, że te, teraz to sprawniej pójdzie, bo wzięła mnie nawet wena na pisanie. Napisałem te dwa wierszyki skierowane głównie dla dzieci i mam nadzieję, że, że się komuś spodobają. Jeśli chcecie, to mogę zamieścić link mojego profilu z wierszami pod kolejnym materiałem i sami ocenicie, czy mi to dobrze wychodzi, czy nie, ale mam nadzieję, że jakoś uda mi się zainteresować tym chociaż ma małe grono. O, i patrzcie, tu y, y, obok naszych postaci świeci się ikonka Skorpiona. Klikam i on wykonuje rzut kunai.
O! I znowu. I to mi się akurat podoba. I wybrałem Skorpiona jako postać cameo, ale chyba zrobię troszeczkę dłuższy odcinek, by pokazać wam wszystkie postacie, jakie mogą być właśnie w cameo. Tu jest Skorpion, pokażę wam te, te Triborga, te Triborga z Sub-Zero. I przyznam, sam jestem ciekawy, jakie on ma ruchy i w ogóle, bo innych postaci cameo w ogóle nie testowałem. No. Dawaj, niech będzie ten, ten, ten mm, brązowy znacznik. Dobra, mniejsza o to. A, czyli taki ruch. No. Szczerze mówiąc, to szału nie ma. No dobrze. Hmm, wcześniej mówiłem, że jedna wieżyczka to jeden odcinek, ale postaram się, żeby to był dłuższy trochę, bo chciałbym wam pokazać wszystkie postacie właśnie z tych gościnnych wojowników. Tutaj zaczynamy na nową wieżyczkę. Odnów. O, odnów. Dobrze, był Triborg. Teraz czas na Kano. Zobaczymy go. Chyba przyznam, że z całego M K Kano to tak średnio lubię. Nie, nie, nie wiem czemu, ale czegoś mi nie, nie, nie przypadł do gustu. Ale zobaczymy go.
No te walki to szybko, bo mam dosyć w, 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 silne postacie. A, to jest taki zwykły podstawowy ruch. No ale plus taki, że u Kano ma ten ruch yy, ogłuszenie, to jest akurat na no, du, duży plus. No dobra, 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 dobra. I też bardzo dawno nie było odcinków z Simsów ani z Diablo, więc zdaję sobie z tego sprawę. Ale myślę, że uda nam się to na, nadro, nadrobić jeszcze w tym, albo jak nie w tym, to w, w przyszłym tygodniu. Kurde, ciekawi mnie ten atak wspomagany. A, to takie sobie. No, ogólnie gęsi z y, dziesiątki to tak średnio mi odpowiada, jeśli chodzi o niektóre ataki, ale na pewno już jeśli chodzi o M K Mobile, to jest już taki naprawdę beznadziejny. Ma ba, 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 beznadziejne moim zdaniem ataki. Już dużo ciekawiej gra się te takie do. Teraz weźmiemy Ermaka. I co mogę wam jeszcze powiedzieć? Że niestety przebywam teraz w szpitalu, ale nie będę wam mówił z jakiego powodu, gdyż mój stan się troszkę po, po, pogorszył.
No, to już ciekawe. I będę miał po prostu więcej czasu na nagrywanie oraz na pisanie różny, różnych wierszy. Ogólnie też mnie ciekawi, żeby na TikToku zrobić taki profil z samymi wierszami, co w sumie mogłoby być dosyć ciekawe. I myślę, że po skończeniu nagrywania zrobię coś takiego. Dobra, zobaczymy Devorę. Jakie ona ma ataki. Znaczy atak. W ogóle przed sobą odcinek nawet Skorpiona nie używałem, to teraz mam szansę go poużywać. O kurwa. O kurwa. O kur... No to mnie zatkało. To mnie dosłownie zatkało. Że normalnie zrobiła X-raya. O kurwa. No to już chyba zostaje przy Devorze zamiast tego Skorpiona. O cholera. Ja nie, nie wiem, czy to jest jej taki jakby atak specjalny, czy coś zrobiłem, żeby tak było. O co tu chodzi?
Kurde. No, nie wiem, co powiedzieć, naprawdę. No ale już chyba wiem, przy jakiej postaci zostaniemy. Dobra, została nam ostatnia walka. No, ja to muszę z, z, z Devorą zobaczyć jeszcze raz. Bo normalnie to mi z, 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 spokoju nie da. A nie, jednak taki ruch. To czy czemu ona wcześniej wykonała X-raya? O co chodzi? O co tu chodzi? Dziwne. Chyba że to moja przeciwniczka wykonała X-raya i była Devorą, ale no nie no. Kurde. Ja, no, ja ten y, odcinek jak nagram, to to ja muszę jeszcze raz zobaczyć, bo normalnie coś się stało niesłuchanego. Dobrze, co my tu jeszcze mamy? Tu odbierzemy sobie na nagrody. No ha ha ha. Tutaj nic. Pokonaj mistrzów walki. Tutaj na razie nic nie możemy zrobić. Tutaj mamy zadania. Jeden jest wykonany. Tutaj mamy zwycięstwo. O, trzydzieści dwa duszyczki. Elegancio. To jeszcze się robi. O, tu coś mamy. Tak. Jak będzie? Zwycięstwo. I petardzia.
No, no dobra. A mnie powoli goni czas, więc ja się będę z wami żegnał. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!